Hejeczka wszystkim, witajcie. Jeżeli ktoś mnie nie zna, to ja jestem Vvicky. I nie wiem, czy zauważyliście, co się odwala na naszej scenie Minecraftowej, ale wraz z dodaniem wersji jeden kropka dziewiętnaście oraz później jeden kropka dziewiętnaście kropka jeden zostaliśmy ocenzurowani i cenzura ta wyglądała przez jakiś czas nawet tak, że nie można było napisać night czy Bedrock na Bedrock Edition. I tutaj dla kontekstu macie filmik oraz post chłopaka, któremu się to przydarzyło. Po zgłoszeniu do wsparcia Minecrafta, że moje konto Minecraft zostało fałszywie zablokowane, za-, wyciszone, odpowiedzieli mi na to w ten sposób. Macie tutaj wiadomość, która w sumie nic nie wnosi. Co do diabła mam teraz zrobić? Bez powodu, bez pomocy, całkowicie niesprawiedliwie. Wszystko dlatego, że chciałem nazwać moją papugę brokoli. Teraz macie tutaj jego filmik. Zobaczcie, co się dzieje, jeżeli chcę cokolwiek napisać w kowadle.
Alright, so what I'm gonna do is I'm gonna take this name tag, which I fished up the other day, uh, and I'm just gonna show you how stupid this is. Oh, this is the same anvil, so if I just... Hello! Alright? Crazy, crazy, messed up.
Masakra, nie? Ale ja dziś nie o tym, bo bardzo dużo osób o tym już zrobiło filmik. Ja chciałabym tylko powiedzieć, że ten gość zmotywował mnie do nagrania tego filmu. I ja nie o tym, dlatego że bardzo dużo osób poruszyło ten temat. Jimmy bardzo dobry film zrobił, jeżeli ktoś nie oglądał, to spoko film, zobaczcie sobie. Ja chciałabym się skupić na tym, co się od Janie Pawliło ze strony społeczności, bo to naprawdę jest burza. Cała społeczność ruszyła, tweety, filmy, Instagram, wszyściuteńko. Te wyniki, które po prostu trzęsą całym internetem, tą stroną Minecraftową. I myślę, że tutaj można zobaczyć, jak bardzo to community urosło przez trzynaście lat i jak bardzo ono się nie zgadza z tą cenzurą. Teraz przytoczę wam parę komentarzy od ludzi z Twittera i jeszcze jeden filmik, który w całości będziecie mieli w opisie. Jest to filmik typowo od Minecrafta. I może zacznijmy od komentarza właśnie z tym filmikiem. Hej Mojang i Microsoft, pamiętacie to? Tak chcemy, żeby zniknął system raportowania czatu. Microsoft, jesteś kupą. Mojang, ignorujesz społeczność.
Play with friends. Build your own little community. Protect yourself with the strongest armor that you can craft, and fight off the dangers of the night. No one can tell you what you can or cannot do, with no rules to follow. This adventure, it's up to you.
I patrzcie na ilość komentarzy pod tym filmem proszących o powrót świata, którym nikt nie będzie ci mówić, co możesz, a czego nie możesz robić. Myślę, że tego tweeta nie muszę tłumaczyć. On jest dosyć zrozumiały dla każdego. Tutaj mamy mema Microsoft, kiedy całe community prosi o usunięcie reportowania czatu. Microsoft, kiedy jeden gość napisał, że świetliki są trujące dla żab. Jeśli pojawi się ten komunikat, oznacza to, że właśnie dołączyłeś do serwera, który chroni swoich graczy przed Microsoft. To raczej myląca wiadomość. Jest o wiele bardziej bezpieczny, gdy wiadomości nie można zweryfikować. I o tym też jest film u T Jimmy'ego, zapraszam do niego. Będziecie też ten film mieli w opisie. Tutaj mamy pewną paranoję, że gdy zostanie nam wiadomość zacenzurowana, to brzmi jeszcze gorzej niż miała na początku. Steve pomaga Alex swoim kilofem. Jednak kiedy zamażemy drugie słowo, wychodzi nam, że jest to najprawdopodobniej F-word. Dosłownie nikt o to nie prosił, nikt tego nie chce. Zrujnujecie Minecraft i społeczność. Liczba trolli, które będą fałszywie zgłaszać ludzi, a najmniejsze rzeczy będą mogły zostać wyrwane z kontekstu i zostaniesz zbanowany. I tutaj macie od Phoenixa y, ankietę. Jak widzicie, wzięło w niej udział prawie trzysta tysięcy ludzi. Microsoft i Mojang to żadne władze korpo, którym nie zależy na komunikacji ze społecznością i graczami. Ale nie zostawimy tego w ciszy. I nie, korona Technoblade nie sprawi, że będziecie wyglądać, jakbyście się troszczyli, korporacyjne szczury. Jeśli robię serwer, to moje zasady. Nie chcę Microsoft i Mojang, żeby mi mówili, co mogę, a czego nie mogę robić. Uniwersalny ban dla wielu graczy jest zły. To najgorsza aktualizacja Minecraft w historii. Oto mem, który stworzyłem. Mimo wielkiego zaangażowania społeczności, ktoś uprawniony ze studia Mojang skomentował naszą walkę w ten sposób. Wszyscy, którzy podjęli walkę z Mojang Microsoft, wierzą, że uda się jeszcze coś zdziałać, bo w końcu Sonic na początku też wyglądał tragicznie. Jednak niektórzy już godzą się z tym, że przegraliśmy. Jak wy myślicie? Uda nam się jeszcze coś zdziałać? Napiszcie hashtag saveminecraft, żeby podbić tego hashtaga właśnie. I myślę, że razem nam się uda. Papatki.